Życia.
Hallelujah.
Pragniemy zawsze być przy tym źródle. Pragniemy, pragniemy, aby to źródło wybijało wodę z nas, w nas, przez nas. Niech życie płynie.
Hallelujah.
Niech życie płynie. Chcemy ogłosić na tym miejscu obecność Pana. Chcemy ogłosić, że to miejsce należy do Jezusa Chrystusa. Otwieramy nasze serca na Twoje działanie, Duchu Święty, na Twoją obecność, na Twoje wskazania, na Twoje obrazy, na Twoje działania, na Twoją prawdę.
Hallelujah.
Ogłaszamy, że tylko Jezus jest Panem i jedynym Królem naszego życia. Ogłaszamy, że w Nim jesteśmy nowi, stare przeminęło, wszystko stało się nowe. I chwała Tobie, Panie. Halleluja, halleluja. Objawiaj nam, Boże. Objawiaj nam siebie dzisiaj. Przemieniaj nas z chwały w chwałę. Poprzez prawdę swoją, Boże, poprzez Ducha Prawdy. Halleluja. Niech krew Jezusa przepłynie. Niech krew Jezusa uwolni nas z naszych win dzisiaj, abyśmy mogli stanąć w czystej, świętej szacie sprawiedliwości przed Tobą, Boże. Tego potrzebujemy dzisiaj, aby stawać przed Tobą w czystej szacie. Także korzymy się przed Tobą, Panie, i wyznajemy, że Ty jesteś naszym życiem, naszym wyzwoleniem, naszą sprawiedliwością jest Pan.
O tak.
U Niego szukamy schronienia, u Niego szukamy odkupienia, u Niego szukamy życia. Halleluja. Dziękujemy Ci, Ojcze, za Jezusa.
Hallelujah.
Duchu Święty, to jest Twój czas, to jest Twoje miejsce. Duchu Święty, witamy Cię. Duchu Święty, prosimy, przechadzaj się dzisiaj pomiędzy nami.
O tak.
Używaj nas dzisiaj, Boże, według, według swojej woli.
O tak.
Niech się stanie to, co przewidziałeś, to, co przygotowałeś dla nas dzisiaj na tym miejscu. Błogosławimy siebie nawzajem miłością Bożą i przyjmujemy siebie w Chrystusie w imieniu Twoim, Panie. Niech będzie chwała w Chrystusie i w Kościele.
Wszechmocny Bóg, Zbawiciel mój, to w cieniu Twym schronienie me, jedynie imię Jezus nad wszelką mocą jest. Me stopy na Twym słowie są i w Tobie nie zachwieje się, jedynie Tyś nadzieją, mój Bóg zbawieniem me. Ustami swymi wielbię Cię, Twe słowo żyje w sercu mym. Dziś nową pieśnią chcę wielbić i błogosławić Cię. Radością swą wypełniasz mnie i w Tobie rozkosz moja jest. Dziś nową pieśnią chcę wielbić i błogosławić Cię. Gdy jestem słaby, wzmacniasz mnie. Dajesz mi bogactwo swe przez moc w imieniu Twym. Wszystko możliwe jest, wszystko możliwe jest, wszystko możliwe jest, wszystko możliwe jest. Wszechmocny Bóg, Zbawiciel mój, to w cieniu Twym schronienie me, jedynie imię Jezus nad wszelką mocą jest. Me stopy na Twym słowie są i w Tobie nie zachwieje się, jedynie Tyś nadzieją, mój Bóg zbawieniem me. Ustami swymi wielbię Cię, Twe słowo żyje w sercu mym. Dziś nową pieśnią chcę wielbić i błogosławić Cię. Radością swą wypełniasz mnie i w Tobie rozkosz moja jest. Dziś nową pieśnią chcę wielbić i błogosławić Cię. Gdy jestem słaby, wzmacniasz mnie. Dajesz mi bogactwo swe to przez moc w imieniu Twym. Wszystko, wszystko możliwe jest. Wszystko możliwe jest. Wszystko możliwe jest. Wszystko Jest. Dzięki Ci, Panie. Dzięki Ci, Ojcze, że wszystko jest w Tobie możliwe. Dziękujemy Ci, że to się wykonało. Nie dzisiejszej nocy, ale dwa tysiące lat temu, Ojcze. I chodzimy w tym, Ojcze, i wchodzimy w to jeszcze głębiej, Boże, że wszystko jest możliwe dla tego, który wierzy. Niech Tobie będzie chwała za wiarę, za ducha wiary, za ducha mocy, za ducha zwycięstwa, Ojcze. Dziękujemy, Ojcze. Niech ten sztandar zwycięstwa, Boże, powieje dziś nad tym zgromadzeniem, Boże, nad naszym życiem, Ojcze, osobistym, Ojcze, i życiem, Panie, tego ludu, Ojcze, razem jako Kościoła. Nad, Panie, niech ten sztandar zwycięstwa, lwa z pokolenia Judy, który zwyciężył, który jest barankiem i lwem, który ma moc otworzyć pieczęcie, niech będzie nad tym miastem w imieniu Jezusa, bo tylko Jezus, tylko Jezus jest Panem, tylko Jezus jest Bogiem, tylko Jezus jest życiem, tylko Jezus jest zwycięzcą. Na Ciebie, Panie, patrzymy, do Ciebie, Ojcze, przychodzimy, Ciebie wielbimy, Ojcze, do Ciebie podnosimy nasze ręce, Ojcze. Nasz wzrok jest na Tobie, Ojcze, całkowicie skupiony w pełnym zaufaniu, w radości Bożej, Ojcze, bo w nadziei radośni, w nadziei radośni, w nadziei radośni, w nadziei radośni. Halleluja, halleluja. Tylko Jezus. Nie ma imienia.